Gaz, gaz, dojdziesz!
No, krzywego, nie było się tak robić.
Dawaj, dawaj, Maksio!
Nasza, nasza. Fajny ruch, Maksiu, super. Super!
Dobrze, dobrze!
Brawo, brawo! Uważaj, plecy masz, plecy masz! Super!
Dawaj, dawaj!
Super! Brawo, brawo!
Dawaj, dawaj!
Nie tak za dużo, chu...
Brawo!
Dawaj!
Dawaj!
Nie! Wiesz?
Ej, uwaga!
Jest super pres!
Urodziny, nie, nie, czekajcie, moment, drugi października,
Super! Nie poszła!
czwarty, piąty, to czwarty jest sobota.
Uważaj, uważaj!
Dobrze.
Gaz, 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 do końca, do końca! Brawo, brawo! Nasz, nasz, nasz!
Dawać, Raku! Ładować te bramy!
Aj.
Do przodu, Raku!
W pole karne rzuć, w pole karne, Błażej jest.
Brawo, Julo! Świetnie!
Brawo!
<clears throat>
Julo, jeden z najjaśniejszych punktów tego turnieju.
A!
Ja pamiętam, że w jeden trening do nas miał tyle obron, że...
A!
Dawaj do przodu! Do przodu, do przodu! Jeszcze raz!
Szybko, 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 szybko. Gramy, gramy, panowie, gramy. Graj po linii.
Wejdzie.
Yeah!
Raków Częstochowa!
Teraz!
Dojdziesz, Maciu! Graj, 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 dziecko! Super! Ładuj!
Dawaj! Jeszcze!
Adaś!
Jeszcze!
Jeszcze!
No! Aj, super!
Aj. Ciśnij go, ciśnij go, ciśnij go, ciśnij, ciśnij go!
Super chłopaki! Dobrze, rewelacja!
Miejsce zrób!
Tu robotę zrobiliście.
Dawaj!
Nikt nie zamyka środka! Aut! Raków Częstochowa!
Raków Częstochowa!
Super!
Raków Częstochowa!
Brawo!
Brawo, chłopaki! Gramy Raków!
Graj, Błażej, graj!
Aj, aj, aj!
Dobrze, teraz jest mecz. Tak,
Do przodu z tą piłką!
Nasza!
Wrzuci się później na grupę jakiś to dam im ten, żeby mieli. Na zdrowie.